Czytanie z drugiej księgi Samuela. Król Dawid zadrżał. Udał się do górnego pomieszczenia bramy i płakał. Chodząc tak mówił: Synu mój Absalomie, Absalomie, synu mój, synu mój. Kto by dał, bym ja umarł zamiast ciebie, Absalomie, mój synu, mój synu. Joabowi zaś doniesiono, król płacze, rozpacza z powodu Absaloma. Tak więc zwycięstwo zmieniło się w tym dniu w żałobę dla całego ludu. Posłyszał bowiem lud w tym dniu wiadomość: król martwi się z powodu swego syna. Tego dnia lud zbrojny zbliżał się niepostrzeżenie do miasta, usiłując ukradkiem wejść do niego, tak jak ukradkiem wchodzi wojsko hańbą okryte, dlatego że uciekło z placu boju. Król zakrył swą twarz i głośno wołał: Synu mój, Absalomie, Absalomie, synu mój, mój synu. Joab udał się do króla, do jego domu i rzekł: Okryłeś wstydem twarze wszystkich swoich sług, którzy ochronili dzisiaj twoje życie i życie twoich synów i córek, bo darzysz miłością tych, którzy mają cię w nienawiści. Oto Słowo Boże. Absalom, syn Dawida, jest znakiem, typem Chrystusa ukrzyżowanego. Umiłowany syn tego króla został zamordowany i dzięki temu Dawid odniósł zwycięstwo. Jerozolima powinna cieszyć się zwycięstwem, ale król płacze. Jak słyszeliśmy, cały lud zapłakał nad zwycięstwem. Dokładnie to dzieje się w każdy Wielki Piątek. Nasz Król Jezus Chrystus zwycięża grzech i śmierć, cierpienie, wszelkie problemy, ale jednocześnie płaczemy, bo On umiera. Absalom jest znakiem ukrzyżowanego Chrystusa także, ponieważ chciał zabić swojego ojca, ponieważ chciał mu zabrać wszystko, ponieważ chciał go pozbawić jego królestwa. Jak to możemy powiedzieć? Chrystus przecież nie chciał zrzucić z tronu Boga Ojca. Przecież nie chciał zabić swojego Ojca, tylko umarł za nas.
No właśnie umarł za nas, którzy chcemy zabić Boga i którzy Go zabijamy. On wziął na siebie tą naszą winę, ten nasz grzech, tą próbę obalenia Boga, Jego panowania. Dlatego ukrzyżowany Chrystus, który ma na sobie mój grzech, mój sprzeciw wobec Boga. Dlatego Absalom jest ten, który chciał zabić swojego ojca, jest jego znakiem. I król Dawid, który bał się o swoje życie, który smucił się, że jego własne dziecko chce go zabić, kiedy dowiaduje się o śmierci Absaloma, mówi: co ja bym dał, synu mój, żeby umrzeć za ciebie. Tak mówi Bóg. Co ja bym dał, żeby umrzeć za ciebie? Jeśli dobrze liczyliście, to król mówi osiem razy mój syn. Absalomie, synu mój, mój synu, Absalomie. Osiem razy powtarza to. Dlaczego? Dlatego, że Żydzi wierzyli, że piekło ma siedem poziomów. Coraz głębiej, coraz straszniej. I ojciec schodzi ze swoim dzieckiem, które chciało go zabić, które chciało mu wszystko odebrać. Ten ojciec schodzi z tym swoim dzieckiem, którego odrzuca, na dno piekła. I powtarza to siedem razy, żeby wyciągnąć go z piekła i ósmy raz, żeby wyszedł na powierzchnię. Żeby po śmierci nic złego mu się nie stało. To jest modlitwa ojca za dziecko, które chciało go zamordować. Na tym polega, kochani, nasz grzech, że my odrzucamy Boga i życzymy Mu śmierci. Nie polega na tym, że jakieś tam drobne kłamstewka, nieuczciwości, ach, taka zwykła kłótnia małżeńska, jak to zwykle bywa, to nie jest istota grzechu, tak jak Biblia nam o tym mówi. Biblia mówi, że grzech to jest życzenie Bogu śmierci. Bo ja mówię, nie chcę Twojego prawa, nie chcę Twojej władzy, nie chcę Ciebie z Twoimi przykazaniami, z Twoimi oczekiwaniami, z Twoją miłością. Możesz dla innych być Bogiem. Możesz dla innych być ważny. Mogą inni Ciebie uwielbiać, ale w moje życie się nie mieszaj. Zniknij z mojego życia. Pamiętacie tą opowieść o synu marnotrawnym, który żąda swojego dziedzictwa i potem je roztrwania z nierządnicami. To jest opis grzechu i miłosierdzia Boga, który jako ojciec przyjmuje tego syna potem. Co było takie straszne, że ten syn prowadził się niemoralnie, że przetracił wszystkie te pieniądze? Nie.
On poszedł do swojego ojca i powiedział: daj mi to, co należy mi się po twojej śmierci. To znaczy, przepraszam za wyrażenie, zdychaj staruszku. Nie interesujesz mnie, nie interesuje mnie twoje życie. Ja tylko chcę, żebyś mi dał to, co mi się należy i zostawił mnie w spokoju. Moi kochani, to jest istota grzechu. To widzimy na krzyżu. To odbija się w cierpiącym Chrystusie. To jest grzech, jeśli nie dziękujemy Bogu, jeśli żyjemy niewdzięcznie, jeśli Bóg nie jest absolutnie pierwszy, jeśli nie jest podstawą dobra, jeśli stracę to połączenie, że to, co dobre, mam od tego, który jest dobry, to zaczynam uważać, że muszę ochronić siebie przed Bogiem, że ja muszę się uratować przed Bogiem, muszę uratować przed Bogiem kawałek mojego niedzielnego poranka, który mógłbym z Nim spędzić. Muszę uratować przed Nim moje zdrowie, finanse poprzez nieuczciwość, bo jakbym był, żył uczciwie, to coś by mi tam brakowało. I co wtedy, moi kochani, jeśli tak żyjemy, jeśli żyję po swojemu, jeśli Bóg mnie nie interesuje, jeśli są takie miejsca w moim życiu, kiedy wolałbym, żeby Go nie było i tych Jego przykazań. Co wtedy? Bozia się zdenerwuje, pogrozi mi palcem, zemści się na mnie. Jeśli tak myślę, jeśli tak odczuwam, to nie zrozumiałem nic z Boga, ani z Jego miłości. Jeśli nakładam na Niego moje wąskie myślenie, moje wąskie kategorie oceniania innych ludzi i siebie samego, to nic z Niego nie rozumiem. Naturalnie dotyka to Boga. Naturalnie boli Go to. Co więcej, miażdży Go, tak jak powiedziałem, na krzyżu widzimy, co to z Bogiem robi, jeśli ja Go odrzucam, ja Jego własne dziecko. To Go miażdży jak robaczka. Giń, staruszku. Naturalnie, że to Go boli. Masakruje. Ale On na to nie reaguje tak jak my. Bóg nie reaguje tak jak my na zło, na ból, który Mu zadajemy. Celnik Zacheusz oszukał tylu ludzi, skrzywdził tylu ludzi, niewinnych, biednych, wzbogacił się na nich. Siedzieć obok takiego to już była hańba, a Jezus podchodzi do niego, patrzy na niego. I może wielu myślało, teraz mu się dostanie. Nareszcie mistrz, który patrzy w ludzkie serca, powie, co o nim myśli. A Chrystus wyciąga rękę i mówi: Zacheuszu, Absalomie, moje dziecko, mówi mu po imieniu. Ja chcę usiąść z Tobą przy stole. Chcę usłyszeć, czego Ci brakuje, za czym tak ciągle gonisz, że musisz nawet innych krzywdzić. Synu mój, synu mój, córko moja. Kto do Ciebie tak ostatnio powiedział? Kiedy to słyszałeś? Teraz jesteś sam mamą, tatą, babcią, dziadkiem, to już nie wypada, żeby chcieć być jak małe dziecko przed Bogiem. Nie wypada, żeby patrzeć na siebie, bo ja muszę troszczyć się o innych, muszę o innych myśleć, bo jestem księdzem. Nie wypada mi, żeby było mi smutno, trudno. Ja muszę troszczyć się o inne owieczki, mam swoją odpowiedzialność. Ale w środku jestem taki kruchy. I chciałbym, żeby Bóg mnie przytulił. Chciałbym, żeby ktoś mi powiedział: dziecko moje, synu mój, córko moja, żeby ktoś mnie zrozumiał. I to jest, moi kochani, takie zadanie, ćwiczenie na te rekolekcje. To było już wcześniej na mszy, dzisiaj to jest drugie ćwiczenie rekolekcyjne. Usłysz to przed Bogiem, że mówi do ciebie: synu mój, córko moja. Że wypowiada w czuły sposób twoje imię, w którym wyraża wszystko to, co przeżywasz, wszystko to, kim jesteś. Popatrz na krzyż w swoim domu albo tutaj i usłysz z tego krzyża Twoje imię, synu mój, córko moja. Tutaj macie na krzyżu taką ogromną dziurę w boku Pana Jezusa. Święty Bernardyn powiedział: Bóg dał zranić swoje serce, żebyś zobaczył, co On ma w środku. Bóg dał otworzyć swoje serce, żebyśmy zobaczyli, co On ma w środku. Niech to przedstawienie tej dziury tutaj ogromnej na krzyżu w waszym kościele przypomina ci zawsze, że możesz tam zajrzeć i nie znajdziesz potępienia. I nie znajdziesz tam potępienia. Tam nie ma potępienia. Tam nie ma oceniania. Tam nie ma nacisku. Musisz, musisz, staraj się. Nie, nic takiego nie ma w sercu twojego Boga. Co mówi ta dziura w jego sercu? Choćbyś wyrwał mi kawał serca, ono nadal będzie biło tylko dla ciebie.
I nie wiem, czy znacie te cuda eucharystyczne, szczególnie najbardziej znany cud w Lanciano, który się wydarzył w siedemsetnym roku, kiedy ksiądz odprawiając Eucharystię nie wierzył, że to jest naprawdę ciało i krew Chrystusa i naprawdę hostia przemieniła się w kawałek mięsa i wino w kielichu w prawdziwą krew. Do dzisiaj są to żywe tkanki i w dwudziestym wieku były bardzo dokładnie badane przez lekarzy. Hostia to jest kawałek serca, tak cieniutkiego, że żadnym skalpelem nie dałoby się tego odciąć od ludzkiego serca. Bóg daje ci w Eucharystii, w komunii, w każdej mszy świętej kawałek swojego serca. I On chce być w komunii z tobą, to znaczy, komunia to znaczy zjednoczenie. On chce być zjednoczony z całym tobą, z całą tobą, ze wszystkim w tobie. Nie tylko z pobożnymi myślami, nie tylko z dobrymi twoimi stronami, ale ze wszystkim. I nie daje ci naskórka z pięty, żeby ci powiedzieć, że chce zdeptać ciebie, ale daje ci serce, żeby ci powiedzieć, że kocha ciebie całego. Co więc myśli Bóg, jak reaguje Bóg, kiedy znowu wpadasz w nałóg, kiedy znowu wpadasz w nieczystość, kiedy odrzucasz Boga, kiedy niszczysz siebie, kiedy ranisz swoich bliskich? Co robi Bóg, Twój Ojciec? Schodzi z Tobą siedem pięter na dół, tam gdzie jesteś, w swoim grzechu. Siedem to jest liczba w Biblii pełna. Siedem to znaczy wszystkie, to znaczy tyle, ile potrzebujesz. Tak nisko jak spadłeś, On schodzi z Tobą, spada z Tobą do Twojego piekła. I piekło nie oznacza siarki i ognia, ale to, co Cię pali. Wyrzuty sumienia, to, że nie możesz na siebie patrzeć, to, że jesteś w smutku, w depresji, że Twoje życie straciło wszelkie kolory, wszelki smak. Piekło to samotność, że nikt mnie nie rozumie, że nie mogę opowiedzieć mojego grzechu mężowi, żonie, bo mnie wyśmieją albo zrobią wielkie oczy. Zostaję sam z tym, co przeżywam, z tym, co mnie boli. Kolejne piętro w piekle to zwątpienie w siebie. Na pewno mi się nie uda, już nic z tego nie będzie, nie dam rady. Po co ja żyję? I ostatnie piętro to zwątpienie w Boga. Nie ma już dla mnie żadnej nadziei. Nie kocha mnie, nie patrzy na mnie, nie zna mnie, nie interesuje się mną. Czarna rozpacz.
Również tam schodzi Bóg z tobą, żeby cię z tego wyrwać. Piętro po piętrze wyprowadzić cię znowu do życia. Jeśli szukasz modlitwy, jeśli szukasz żywego kontaktu z Bogiem, to przyjmij to ćwiczenie rekolekcyjne. Nie tylko na dzisiaj, ale może jeśli nie umiesz się inaczej modlić, niech tak wygląda twoja modlitwa, że będziesz patrzył na Boga, na krzyż, na jakiś obraz i będziesz powtarzał swoje imię i dodawał: synu mój, córko moja. Niech to będzie dialog z Bogiem. Usłysz, co On mówi, jak On mówi, jak patrzy na ciebie. Synu mój, córko moja. Amen.